Z tej strony Tościk jeden dwa osiem i właśnie Karolina jeden dwa trzy e, właśnie śpi i rzuca we mnie nie wiem czymś. Czymś już nie patrzę, bo ja w ogóle widzicie co robię.
Rabuś nie kradnij!
Sama kradniesz! Co ona robi? Co ona robi? <laughs> Ej, bo tam jest pająk, wiesz? Wiecie? Tam jest pająk. Nie, ej, on zniknął, tamten pająk. Naprawdę, widzowie, on zniknął, tamten pająk. Ja się go boję. Właśnie nie siedzę, ale... Nie wiem, co ona gada. Ona coś, jakieś głupoty gada przez...
Rabuś nie kradnij!
Dobra, skończyłam.
Gdzie jest moja szynka?
Buzieczkę. Teraz robimy tutaj kolejne.
Fafi! Mm, jak cię kocham!
Nie wiem, co ona tam mówi i się nie bójcie, bo ona normalnie pewnie gada przez sen, bo niektórzy te, też tak mają. A mój pies wczoraj, jak jesz, jesz teraz osóbko, moi widzowie, moi widzowie, jak teraz jecie, wyłączcie to, bo będzie ob... ob... Wczoraj mój pies zwymiotował. Naprawdę, taki był biedny. Nie wiem, co mu się stało, ale naprawdę zwymiotował i to nie udaje.
Rabuś nie
Bym mogła zrobić zdjęcie i wam pokazać, ale nie zrobiłabym mojemu biednemu pieskowi. <laughs> Biedna. Biedny pies. Biedna psinka. Nie rozumiem, ale nie wiem czemu ja tak w ogóle tęsknię teraz za Flokim, jak mam...
Ja jestem banana! Juba!
Nie słuchajcie się jej, proszę was, bo nie, nie, jej nie rozumiem, jak chyba wy.
Ja banana! Ciuciu baba!
Ale już prawie kończę to i to jest strasznie fajnie się to robi.
Bubu baba!
Może wyjeżdżacie za linię, ale to się bardzo fajnie robi, powiem. Widzimy się po reklamie. Dobra, już jesteśmy, widzę się z wami po reklamie i właśnie widzicie, że mam strasznego stresa, bo ja się trochę i boję, że jak się obudzi, to coś zrobi, ale ja nie wiem. Lepiej o niej nie myślmy. Pomyślmy o po prostu o robieniu tego. Ona jak chrapie, ja cię panie. Nie wiedziałam, że ona chrapie. Nie dość, że leje, nie mamy wyjść, nie możemy wyjść na zewnątrz, to jeszcze muszę nagrywać ym, premierę. Bo niektórzy mnie naprawdę proszą, żebym nagrywała więcej premier, bo głosowaliście, żebym nagrywała premiery.
Mama.
Ale ja nie wiem, czy chcecie na pewno te premiery? Fajne są, bo jest ten zegar, ale ja akurat czasami...
Janusz nie kradnij!
<laughs> Janusz nie kradnie, nie no. Co ona wymyśla?
Rabuś nie kradnij!
Się kradnę.
Nie słuchajcie się jej, proszę was, bo ona takie głupoty wygaduje przez sen, ja nie wiem.
Cześć, kochane dzieci, jestem Agatka.
Eee, nie słuchajcie się jej, proszę was.
Dzisiaj się dowiemy, jak się mówi słowo laba kloda.
Aha, dobra, dziwne. Co ona wygaduje? Nie myślcie o niej, proszę was, bo ona mnie strasznie przeraża. Jej dźwięk jest taki creepy. Ona chyba nie wie, że ja tu jestem.
Ona chce tańczyć do rana, siadać mi na kolanach, mała skąd, skąpa ubrana. Moja Hannah Montana.
Ja naprawdę jej nie rozumiem, ja się jej boję. Ja chyba zaraz zakończę tą premierę.
A ja się boję ciebie.
Ja jej nie rozumiem, naprawdę. Czy ona to słyszy i po mnie powtarza? Dobra, akurat nie wiem, strasznie się cykam teraz.
Na, na, na.
Czemu ona tak krzy- krzyczy przez sen?
Nie jakaś piosenka, odkładam sobie spać. Cegła na cegłę odpadła para.
Ej, wiecie co? Ja nie wiem, czy jakieś piosenki nie włączę, żeby se mogła śpiewać.
Zobaczyła pękę, mordo pierda.
<laughs> To będzie przeznaczone dla dzieci, wiesz.
Były trilaksa. Co?
Nic.
To jest nieprzeznaczone dla dzieci.
Nie oglądajcie tego, dzieci. Jeśli to oglądacie, to weźcie to wyłączcie, bo tam jest, są przekleństwa, ona tak przeklina, ja to jej...
Nie jakąś piosenkę odkłada sobie spać. Włącz mi piosenkę, no i trudno balans.
Ale zaraz jej włączę, bo widać...
Włącz się tą piosenkę babsylu. La, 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 nożyczki.
Ja cię... Kurde, ale mnie przestraszyła. Wiecie, że ona przed chwilą wstała?
Nożyczki.
Nie, nie, nie.
Nożyczki.
Nie wiem, czemu ona się bawi nożyczkami, jak ona wie, że...
Ba, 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 ba.
Okej, to jest dziwne.
Eee.
Ja to sobie maluję. Ona idzie spać, więc bardzo się cieszę. Ja sobie tutaj pomaluję, żeby... Żeby nie było, że... Czemu ona się bawi? Jak małe dziecko. <laughs> Ale mnie...
Szarujemy paznokcie.
Nie wiem, co ona gada.
O, ja cię płakam.
Ja cię, panie, ile to mi zostało jeszcze?
Ja, ja. A pójdź.
Ile mi tego jeszcze zostało, jeśli wy też tak. Dobra, już jej włączam piosenkę, bo ja nie wiem, ja od niej zwariuję, ja wiem, jaką ona chce. Ja wiem, ona najbardziej uwielbia. Wiem co.
Ale mnie ręce bolą. Ja cię, panie. Nie wiecie jak. Od niej. O nie, wyszłam. Przez przypadek.
Eee.
Więc dobra, czas jej włączyć. Ja wiem jaką. To jest... Wiem, co jej włączę. To jej włączę. Ona... Mam nadzieję, że tam uspokoi trochę.
Patrzą na mnie typy, gdy podjeżdżam w nowym Lambo. Natsu bad bitch, Natsu wygląda jak Ken doll.
Myślałam, że to ją uspokoi!
Natsu boss bitch, tak jak Barack Obama. Nie masz teamu, nie masz stylu, no a
Na co mama jestem, na co jestem, baby, nie mam czasu na...
Coś się wyłączyło.
Ja!
Natsu Obama. Jestem Natsu, jestem bad bitch, nie mam czasu na to, żeby gadać z tobą bez potrzeby. A twój chłopak patrzy, kiedy ja wychodzę z toalety. Na sobie mam tylko skiety, Natsu naciska przyciski, moi ludzie to rakiety.
Zero!
To nie twoja liga N B A, liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Takich jak ty zjadam na śniadanie, tak jak Seven Days. siedem dni, siedem fur, w każdej furze siedem miejsc.
Nie rozumiem jej, ale okej.
Team X to wilki, znów widzę szpilki, za czarem oglądają nawet milfy się.
Cześć. Jak tam ci żyćko mija?
Wróciłem z siłki, ty masz urodzinki, wiesz, co będziemy robić razem cały dzień.
Tam.
Jestem Monia, mów mi moja Liza. Dzieło sztuki, które chcesz polizać.
Ja tego nie robię.
Słucham żaby albo słucham Kiza. Taka Ameryka, że pytają, gdzie ta wiza. Na mieście wołają na mnie rich bitch.
W mieście wolno mnie być.
Wszystkie drzwi otwierają dla Moniczki.
Wziąłem więcej, jak będą jeść.
Cała na czerwono, la casa de papel.
Będziemy też nagrywać.
I wszystko się zgadza, bo cały team robi papier.
Dobra, wiecie co? Ja dlatego, że ona wstała, ja muszę i tak się żegnać, bo będzie kolejny filmik.
Już nie Team X D, to Team X dwa.
Tylko dokończymy to.
Gdzie ta cała wasza straszna agencja? Bo mamy wielką willę, wy domek z kart.
A mało mi. Jak mi zgubisz, to odkupuję.
Wiesz, kto tworzy trendy, wiesz,
Nie!
Dobra, wiecie co?
kto ma te wersy.
Ona sobie żartuje, więc papa.
Karol.
Pa! Dobrego wypoczynku, pa! Nara!